Widzimy szereg tych pięknych budynków z przełomu XVIII-XIX wieku i stoimy też przed dawnym domem aukcyjnym. Z tym tylko, że aukcje, które się tutaj odbywały, były bardzo dramatyczne, ponieważ w 1859 roku otworzono tutaj dom aukcyjny, w którym sprzedawano niewolników. Prosto z portu, ze statków, którymi przypływali. Tutaj się ich transportowało i ci ludzie byli tutaj właśnie na takie aukcje wystawiani i sprzedawani. Krótko przed wybuchem wojny secesyjnej, która przecież w 1861 wybucha, działał jeszcze, ale działał. Jest to w Karolinie Południowej ostatni taki obiekt, który ten dramatyczny aspekt dokumentuje. Tam widzimy zresztą napis Old Slave Mart Museum. Ten napis jest z końca lat 30. XVIII, cofnij, XX oczywiście wieku, kiedy to muzeum zaczęło tutaj już funkcjonować, czyli w 1938 lub 39 to muzeum jest tutaj uruchomione, a sama budowla z 1859. Charleston, Karolina Południowa.